Bo bank nie ma.
Cannonball w sobotę o 19:30. Otrzymała propozycję nie do odrzucenia.
Swój pseudonim operacyjny Josephine.
Jak poradzi sobie w świecie przemocy i płatnych morderców?
Nikita. Wiktor, sprzątacz.
Nikita w sobotę o 23:05.
Zapraszam.
Twój plan i twoje marzenia już dzisiaj spełnią się.
Myślę, więc jestem.
Transpiracja.
Pasja.
Eureko, ja to wiem. W niedzielę o 17:10. Jego życie było inspiracją dla wszystkich. Jego śmierć nauczyła nas na nowo, co znaczy być człowiekiem. Jan Paweł II, pasterz milionów, we wtorek o 11:25. Czasem spotkanie dwojga z pozoru przegranych ludzi może stać się przełomem w ich życiu.
Chcę cię prosić, żebyś mi pomógł stracić dziewictwo.
Helena Bonham Carter i Kenneth Branagh, Sztuka latania, we wtorek o 20:45.
Kocham cię. Zazdrość to straszna rzecz. Podejrzewasz, że kogoś ma? Mnie możesz zaufać. Miłość nie kończy się, gdy przestajemy się widywać.
Ralph Fiennes, Julianne Moore i Stephen Rea. Koniec romansu w środę o 20:15.
Tutaj w naszym biurze w Paryżu rozpoczynamy tworzenie naszych wyjątkowych zapachów, a orientalnych i najbardziej wyrafinowanych kompozycji poszukujemy na całym świecie. BS. Zapachy całego świata.
Dla ciebie.
I dla ciebie.
W nowym Glamour kupony na bezpłatną cytologię w przychodniach w całej Polsce.
Ja zbadam się z Glamour.
Mówi Kasia Tusk.
Zbadaj się i ty.
Glamour także z filmem Bernardo Bertolucciego Marzyciele. Pamiętaj, zbadaj się z Commercial Union. Zdrowie jest Glamour. Już w kioskach.
Czy można spłacać kredyt mieszkaniowy i jednocześnie korzystać z codziennych przyjemności? 200 tysięcy osób przekonało się, że tak. Ci ludzie wzięli kredyt mieszkaniowy w banku BPH. W ich domu panuje duży spokój, ponieważ spłatę kredytu mogą w razie potrzeby zawiesić. Raty są naprawdę niskie, a to dzięki długiemu okresowi spłaty i niskiemu oprocentowaniu kredytu. A to oznacza duży spokój. Takie są fakty.
Spokój.